Instytucja referendum w pewnych sprawach określonych jest ważna i warta uwagi, ale ta ustawa jest napisana tak, że w oczywisty sposób, nawet jak zostanie formalnie uchwalona, to nie, za, nie zafunkcjonuje w rzeczywistości. Dlatego mam pytanie, czy państwo tak ją napisaliście fatalnie, nie poprawiliście właśnie dlatego, że nie potraficie napisać jej tak, żeby zafunkcjonowała? Nie sądzę, przecież potrafiliście wdrożyć rzeczywiście w życie najbardziej brawurowe pomysły, idee z zakazem wchodzenia do lasu na czele. Czy może ta ustawa celowo jest tak źle napisana i tak będzie wprowadzona, żeby de facto nie zafunkcjonowała, a formalnie ją uchwalicie tylko dlatego, że jest elementem dealu, jest pretekstem dla Pawła Kukiza, żeby sprzedał swoje idee i popierał bolszewicki, totalniacki i antyobywatelski rząd. Dziękuję bardzo.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.